Serwus! Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Soulson i witam was w kolejnym odcinku z gry League of Legends Wild Rift. W dzisiejszym odcinku pogramy postacią, która przez ostatnie kilka odcinków gnębiła nas. Dzisiaj my pognębimy nią innych graczy, a dokładniej chodzi o Dianę. Przepotężna postać, mam nadzieję, że w moich rękach również, ale zanim przejdziemy do rozgrywki nią, chciałbym was poprosić o zostawienie łapy w górę. Dobijmy ich 100, bo nawet 100 nie możemy dobić ostatnio, jest to żenujący wynik. Dlatego proszę was teraz każdą osobę, która słucha, która mnie słyszy, odbiór, halo, odbiór. Dobijmy łapę w górę, stuwa i będzie git, będę szczęśliwy i wszyscy będziemy pnęli się w górę. A jeżeli nie subskrybujecie jeszcze kanału, kliknijcie magiczny czerwony przycisk subskrybuj, aby nie ominęły was kolejne materiały i żeby filmy przeze mnie udostępniane w środy, piątki oraz niedzielę pojawiały wam się w karcie subskrypcje. A teraz bez zbędnego przedłużania chciałbym was prosić jeszcze nie, <laughs> chciałbym was prosić, żebyście napisali w komentarzu postać, którą chcecie zobaczyć w kolejnym odcinku. Mam 3 karty próbne bohaterów, więc mogę przetestować dowolną postać. Dlatego postać, która zdobędzie najwięcej łap w górę, albo postać po prostu, która się najczęściej będzie pojawiać w komentarzu, pojawi się w jednym z kolejnych odcinków, dlatego koniecznie piszcie w komentarzu. A teraz już bez zbędnego przedłużania, już wszystko co ważne powiedziałem. Serdecznie zapraszam do pytania odcinka. W dzisiejszym odcinku pytanie zadał użytkownik I am Shaimin i zapytał: co sądzisz o używaniu Redemption na innych bohaterach oprócz supportów? Ja na przykład używam na Teemo i pomaga nie tylko mi, ale także całemu teamowi. Najlepiej, gdy sub też ma Redemption. No i co ja sądzę o tym? Sądzę, że okej. W sensie rób co chcesz. Jeżeli gra ci się z tym dobrze, jeżeli widzisz, że to ci pomaga zwyciężać gry, to jest jak najbardziej okej, moim zdaniem. Trochę tak jakby jest przyjęta rola, że Redemption powinno być tylko dla supportów, natomiast ja wychodzę z założenia, że jeżeli coś jest głupie, a działa, to to wcale nie jest głupie, dlatego jeżeli masz jakiś nietypowy build, jeżeli coś używasz, czego dużo graczy nie używa, ale dla ciebie to działa i tak jak mówię, pomaga ci wygrywać gry i pomaga stawać ci się lepszym, no i testujesz sobie właśnie tutaj różne rzeczy, no to jak najbardziej jest to okej. Chociaż no, co ja sądzę o Redemption? Powiem ci, że odkupienie moim zdaniem jest fajnym zaklęciem, bo to jest tutaj w Wild Rifcie zakłada się zaklęcia na buty. Natomiast nie sądzę, aby to było idealne rozwiązanie na wszystkie postacie, no bo no nie oszukujmy się tutaj bardziej no dla tanków, no to bardziej myślę, że gargulec jakiś, być może jakaś teleportacja. No tutaj dla takiej Leony, no to musi być ewidentnie medalion, który zapewnia tarczę drużynie. No przeważnie dla Marksmana, no również nie polecałbym Redemption dla żadnego AD Carry, no bo co, no bo po co to Redemption dla AD Carry? Tak naprawdę myślę, że znacznie, znacznie lepszym wyborem dla AD Carry jest tutaj chociażby żywe srebro.
które usuwa efekty kontroli tłumu. Dla postaci poruszający, dla na przykład takiego Singeda, no to również nie będzie dobre Redemption, czyli dla Singeda bardziej wspaniałość. No i dla większości magów myślę, że Zonia, która nie wiem dlaczego w tej grze nazywa się Inercja. Dlatego odkupienie jest ok, ale nie na wszystkich postaciach. Ty używasz na Teemo i pomaga nie tylko ci, ale całemu teamowi. Na Teemo to może być dobry wybór, chociaż nie wiem, czy cienie nie byłyby również dobrym wyborem, no bo Teemo często polega na swoich autoatakach, chociaż on i tak jest szybki ze swojej pasywy, no to żeby wrogowie nie uciekali jeszcze, no to być może cienie, nie wiem. No tutaj odkupienie się wydaje całkiem solidnym wyborem na Teemo, moim zdaniem. I nie do końca wiem, czy byłoby jakieś lepsze. Inercja mogłaby na Teemo się jeszcze sprawdzić. Rzucasz grzybka, wchodzisz w inercję i wtedy przeciwnicy nie są w stanie cię zabić, grzybek wybucha, ty robisz pentakill. To też by mogło być spoko. Natomiast na Teemo faktycznie tutaj odkupienie myślę, że może mieć ręce i nogi, tym bardziej jak przeciwnicy cię nie widzą, ty to używasz, zanim oni zdążą z tego wybiec, ty po prostu robisz kille. To jest ok, dlatego odkupienie jak najbardziej na innych postaciach też jest w porządku, moim zdaniem. Tylko kwestia właśnie, jak tego używasz, czy potrafisz tego używać na innych postaciach, czy też drużyna przeciwna się do tego dopasuje, bo czasami myślę, że warto zrezygnować z Redemption, wiesz, jeżeli przeciwnicy mają twardych, że tak powiem, twardych bohaterów, a ty masz w drużynie samych miękkich bohaterów, jakkolwiek to brzmi, którzy mają mało HP, no to tutaj myślę, że dużo nie pomoże tutaj odkupienie, bo zdążą was wybić, zanim zdąży dolecieć to odkupienie, to Redemption na ziemię, no a przeciwnej drużynie dużo tym obrażeń nie zadasz, dlatego no, trzeba dostosować trochę swój play style, chyba tak to się mówi, do właśnie przeciwników, do sytuacji. Natomiast jak najbardziej odkupienie na innych bohaterach ma sens, tylko trzeba potrafić tego używać i wiedzieć kiedy i najlepiej potestować sobie właśnie różne rzeczy i samemu dojść do tego, czy takie odkupienie na danym bohaterze ma sens, czy też sensu nie ma i inne zaklęcie na butach sprawdzi się lepiej. Fajne pytanie, mega mi się podoba. Bo to jest stricte gry i takie pytania też są spoko. Jeżeli macie inne fajne, ciekawe pytania, zadajcie je w komentarzu przed pytaniem. Prosiłbym, żebyście dodali hashtag pytanie odcinka, abym po prostu łatwiej mógł je znaleźć. Jeżeli będą ciekawe, no to na pewno pojawią się w jednym z kolejnych odcinków. Wielkie dzięki za wysłuchanie. Dajcie znać, co wy sądzicie o używaniu Redemption na innych bohaterach oprócz supportów. A ja was teraz zapraszam już do gameplayu.
Oh my god!
No i jesteśmy na ekranie wczytywania postaci w naszej drużynie Jhin i Nami na bocie, czyli złoto oraz srebro Nami. My z dywizji złoto Dianą zagramy na midzie, Jax z Silvera na dżungli, no i tutaj Platyna Garen na topie. Ciekawe, ciekawe, interesujące. U przeciwników Malphite na topie prawdopodobnie, Zed na midzie, Ezreal na bocie, Diana na dżungli oraz Galio na supporcie. Tak sądzę. Więc no, mamy tutaj Dianę w drużynie przeciwnej, mamy naszą Dianę. Diana ma runę zwinne nóżki, my mamy runę elektryzacja, więc tutaj sobie trochę pozmieniałem. Wydaje mi się, że elektryzacja, że runa elektryzacji będzie trochę lepsza niż zwinne nóżki, czy też inne destroyery, nie wiem jak się te inne runy nazywają, aczkolwiek no, użycie trzech umiejętności i atak nimi jest spoko. Dobra, sprawdźmy, co my tu mamy. Mamy półksiężyc, to wiem jak działa, to też wiem jak działa, tak, trzy kule. Dokładnie. I tarcza, to jest ten doskok chyba, tak? Lunarny skok, dokładnie, 21 sekund. Ale jeżeli trafimy księżycową poświatę, skraca się on do pół sekundy. Zapomniałem właśnie, że to jest zmienione trochę, słuchajcie. Bo kiedyś Diana, nie wiem czy wiecie, na oryginalnym League of Legends, no i chyba tutaj nie, chyba tutaj od początku ma właśnie na swojej umiejętności, że tak powiem, trzeciej tą umiejętność. Natomiast wcześniej w oryginalnym League of Legends ten lunarny skok był na Ultimate, a Ultimate był na umiejętności, chyba, o ile się nie mylę, tak mniej więcej to wyglądało. Więc no trochę zaskoczonko. Oj, oj, trochę wskoczyliśmy pod wieżę, ale widzimy, jak dużo obrażeń zadaliśmy już. Na pewno jest to dobry wynik. Widzę, że tutaj chyba Z nas chce gonić, ale chyba się boi jednak. Oj, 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 trochę za mało obrażeń zadaliśmy. Chyba umrzemy, dokładnie. Nie wiecie co, nie spodziewałem się takich dużych obrażeń od Zeda. W ogóle głupia wbitka. Tutaj błąd z mojej strony, nie powinienem się wbijać. Nie mamy jeszcze drugiej umiejętności, nie mamy ultimate'a, nie mamy przedmiotów zakupionych, więc tutaj jak najbardziej na spokojnie powinniśmy zagrać. Zastanawiam się, gdzie mamy ząb Nashora. Ząb Nashora chyba jest, tak, dokładnie, na drugiej pozycji, więc sobie na spokojnie tutaj go kupimy. Wow, ej, ten doskok ma już 20 sekund, jeżeli nie trafimy w lunarną poświatę, to jest bardzo dużo. To jest bardzo dużo, więc koniecznie musimy trafić w te lunarne poświaty, czyli najpierw musimy oznaczać umiejętnością numer 1 przeciwnika, a dopiero później wskakiwać z lunarnej tutaj właśnie poświaty. Jest to <laughs> naprawdę bardzo dużo. No i przede wszystkim obijać tutaj tego Zeda naszą lunarną poświatą. Tak to się nazywa? Nie, cios półksiężyca, ja cały czas mylę. Gdzie jest lunarna poświata? Jest w ogóle taka umiejętność? Lunarny skok jest, a nie poświata. Co ja miałem z tą poświatą? Nie mam pojęcia. Dobra, Zed ma już piąty poziom, na to musimy uważać. Sprawdźmy, jak działają nasze kulki. To są oczywiście tarcza i trzy kule księżyca, które zadają obrażenia. Jeżeli one znikną, to fajnie, tutaj widziałem, że zadają obrażenia. Z schodzi na bota, więc my zejdźmy za nim. Boję się, że trochę za późno, natomiast tam, jeżeli zdążymy, tam będzie walka 4 na 3 i być może to się uda jakkolwiek wygrać. Widzę, że tutaj nie, widzę, że już się cofamy. Jest tutaj Diana.
Okej, obijajmy go. Straciliśmy tutaj doskok, nie wiem, czy Z ma ulta. Oj, szkoda, że tutaj Jaxowi się nie udało wbić. Mamy bardzo mało many już, więc tutaj bym zagrał trochę bardziej defensywnie. Powiedział Soulson, po czym stanął w miejscu, <laughs> atakując minionki. No ale postarałem się tutaj spuszować tą linię i cofnąć odpowiednio szybko na bazę. Widzę, że tutaj Diana jest, chyba chciała się w nas wbić, niestety jej się nie udało. Gdyby nas trafiła po światło i wskoczyła z trzeciej umiejętności, na pewno z ultimate'a by nas dobiła. Widzę, że tutaj ulta musimy chyba w ogóle dłużej przytrzymać z tego, co zauważyłem, prawda? Przytrzymaj, dokładnie. Przyzywa księżyc, spowalniając wrogów o 20% i nakładając księżycową poświatę na powiększającym się obszarze. Właśnie to zauważyłem w ostatnim meczu, że ta poświata się robi dosyć duża, a my tutaj mieliśmy stosunkowo małą. Natomiast fajnie, że to nakłada poświatę. Więc nasza pierwsza umiejętność i nasz ult nakładają poświatę, dzięki czemu możemy no, częściej skakać, to jest na pewno spoko. Wow, bardzo dużo obrażeń nam zadał. I bardzo dobrze się pozycjonuje chłop. W sensie faktycznie ciężko nam go trafić. Co to było? What the fuck was that? Tam będzie bitka, słuchajcie. Ja boję się, że będziemy walczyć 3 na 2 i nie wiem, czy my tam zdążymy w ogóle dojść. Widzę, że idzie tam Z. No może nie być zbyt ciekawie. Może nie być zbyt ciekawie, słuchajcie. No tutaj nie damy rady niestety z nimi zawalczyć. Za dużo przeciwników, za mało sojuszników. Natomiast fajnie zabiliśmy tam Zeda. Boję się, że teraz przeciwnicy wezmą Smoka. Boję się, że Jax sobie tutaj sam nie poradzi. Nie wiem, gdzie jest Ezreal. Ezreal właśnie dochodzi dopiero. Ta Diana nie jest zbyt dobra, natomiast no, z drużyną na pewno sobie zagra lepiej niż my solo. Szkoda, że tam nasz chyba cały team, tak? Że Nami i Jhin umarli. Sojusznik pokonany, teraz jestem sam Jhin z nami, idzie tam już Z, my dopiero idziemy, w ogóle tutaj się zablokowaliśmy, szkoda. Boję się, że teraz Nami również może umrzeć, my niestety nie mamy naszego ultimate'a, więc postarajmy się tutaj zajść coś tego Ezreala. Okej, udało się go zabić, super.
Okej, udało nam się przeżyć, fajnie zabiliśmy, przeżyliśmy, to się liczy. Słuchajcie, no Diana wydaje się mega potężna. Ja w ogóle muszę wam powiedzieć, że zauważyłem na swoim przykładzie, jak tutaj nią gram, że dosyć często się motam, nie trafiając autoatakiem, czy też źle używając ciosu półksiężyca, tak to się chyba nazywa, dokładnie, więc no fajnie byłoby ją wymasterować i nie wiem, czy ona się nie stanie moim mainem, bo ta postać wydaje się mieć ogromny potencjał. W sensie naprawdę ogromny potencjał. Idzie tutaj Z. Spudłowane, to było najgorsze rzucenie ciosu półksiężyca na świecie. Aczkolwiek uważajmy, bo idzie tutaj również... Nie mogę go trafić tym, szkoda. Zwardujmy tego smoka. Z cały czas na bota schodzi. Widzę, że tam jest teraz 3 na 2, 3 na 3, 4 na 3. Nie trafiona, niestety tutaj ona będzie miała przewagę, oczywiście. Dwa trupy, świetnie i możemy teraz zrobić smoka, słuchajcie, ponieważ Diana nie żyje. Myślę, że to jest idealny moment na smoka. Tym bardziej, że zaraz Jax wstanie. Szkoda, że nam tutaj Jhin nie chce pomóc. Okej, zabiliśmy go i teraz spierdzielajmy ile sił w nogach. Widzę, że to jest Galio. Super, udało się Zeda zabić. Nie wiem, czy my zabiliśmy, czy Jhin. Ważne, że zabiliśmy. No i na dole możemy zobaczyć, że jednak my zabiliśmy. Diana teraz chyba będzie brała smoka. Natomiast my już mamy żądełko, jest to fajny ruch w stronę właśnie tutaj zębu Nashora, a ząb Nashora jest mega potężny. No i słuchajcie, ja weźcie pod uwagę to, że ja Dianą gram pierwszy raz. Ja Dianą gram pierwszy raz, a robię staty 5-2. No tutaj, no musi to oznaczyć, że Diana jednak jest potężną postacią. Bo gdyby nie była potężną postacią, no to nie robiłbym takich statystyk. Chodźmy na tego smoka. Chodźmy na tego smoka zrobić. Chcesz zrobić Nashora, w sensie tego? No dobra. Kurczę, szkoda. Myślicie, że go tam dobije Jax? Nie, mamy za mało obrażeń, wiecie? Jeszcze. Szkoda, że ten Jax się tam wbił. Natomiast teraz możemy spuszować. Myślę, że tutaj wieżę. Nie wiem, gdzie jest Diana, ale spróbujmy. No właśnie, o wilku mowa.
O, udało się zabić, nie wiem, czy przeżyjemy. Słuchajcie, tarcza. O, co on robi? Nie, nie! <laughs> Niestety, nie udało nam się tutaj przeżyć. Było blisko, gdyby nie ten Galio, na pewno byśmy przeżyli, słuchajcie. Wierzę, że nasza tarcza by nas ochroniła od tego Ignite'a. Natomiast liczy się to, że Z nie żyje. My już mamy żądełko, mamy już różdżkę wieków, która się nam stakuje swoją drogą chyba, tak? Ile mamy staków na różdżce wieków? Mamy tutaj jakie staty? Nie, ona się chyba nie stakuje teraz, co? Czekajcie. Weteran, każdy ładunek, tak, stakuje się. A gdzie mogę sprawdzić, ile mamy już staków na niej? Mogę to jakoś podejrzeć, czy nie bardzo? Chyba nie. Chyba nie. Dajcie znać, czy mogę to jakoś podejrzeć. Może tutaj. Nie, no chyba nie mogę tego sprawdzić, ile mam staków. No, mniejszą większość. Skoczmy wydefować topa, bo widzę, że tam jest Diana, widzę, że tam jest również Herald. Nie wiem, czy zdążymy. Natomiast Z jest na midzie, więc na bocie, więc bot jest puszowany, ale mid... Okej, udało się zabić Dianę, niestety nie zdążyliśmy tego przeżyć. To była jednak walka 2 na 1. Szkoda, że ten Herald żyje dalej. On nam tutaj może trochę tu właśnie wieżę spuszować jeszcze. No szkoda. No ale walczyliśmy, tak jakby nie patrzeć, 2 na 1 plus Herald jeszcze tutaj nas też obijał i stworki, więc no <laughs> mieliśmy ciężką sytuację. Szkoda, że tak źle użyliśmy tego ultimate'a. Ja muszę pamiętać, aby trzymać go dłużej, aby po prostu robił się większy okrąg i żeby więcej obrażeń zadawał. To byłoby naprawdę spoko. No i fajnie byłoby tutaj coś spuszować. Na szczęście w czasie, kiedy przeciwnicy puszowali topa, nasza drużyna wzięła mida i jest to naprawdę spoko informacja. Widzę, że na bocie się wywiązuje jakaś walka, ciekawe jak to tam wyjdzie. Ja bym myślę, że tutaj poszedł pomóc Garenowi na midzie, bo tutaj za chwilę może przyjść Z, może gdzieś tutaj Diana schodzić. Super. No i co? I możemy teraz puszować, słuchajcie. Możemy tutaj ewidentnie spuszować teraz mida. Widzę, że Zeda nie ma, Diana jest na bocie, więc tutaj mid jest nasz. Mamy już klepsydrę z Zoni. Udajemy się na topa, bo widzę tam darmową farmę. Ciekawe, czy tutaj w ogóle jest... Ojejku, to mi nie wyszło. Czy tutaj jest ten red buff? Jest red buff, więc go również zabierzmy. Tylko wciągnijmy go w krzaczki, żeby tutaj przeciwnicy nie widzieli tego, że my go robimy. No fajnie będzie go wziąć. Tutaj Diana nie będzie miała, Z nie będzie miał, nikt go nie weźmie, tylko my. No i co, ja bym się udał na tego topa, chociaż widzę, że tam idzie już Garen, więc ja bym wrócił na mida. Myślę, że jeżeli Z tutaj gdzieś będzie szedł, możemy go zabić. Nie. Diana idzie na naszego reda. Z dalej puszuje. Jest tutaj Malphite również, więc no ewidentnie się nie wychylajmy za bardzo.
Super, no i Malphite został z tyłu, więc Malphite raczej również zginie, nie będzie w stanie tego przeżyć. No i my wszyscy żyjemy, to jest bardzo dobra informacja z tutaj Galio. Udało się go zabić, pięknie, mamy fajny attack speed. No i słuchajcie, tutaj Diana, no jest przepotężna Diana. Myślę, że będziemy ją kupować, bo no, jest naprawdę dobra kobieta. Niestety nie mamy ultimate'a. Wycofajmy się, myślę, że moglibyśmy zrobić Nashora, chociaż teraz już raczej nie ma sensu. Ale myślę, że tutaj przeciwnicy będą szli tą stroną gdzieś, więc stajmy tutaj. Oj, dobra, spadajmy stąd. Widzę, że to jest Diana. My się nie chcemy z nimi aż tak bić, bo to się za chwilę źle skończy. Tym bardziej, że jesteśmy tutaj sami. No i co, i możemy wziąć tutaj farmę na midzie. No ale Diana jednak jest potężna, mi się mega podoba graniu. Więc myślę, że będziemy sobie ją kupować tutaj. No to jest Diana. Myślę, że możemy zawalczyć Diana versus Diana. My mamy znacznie więcej golda, więc powinniśmy byli w stanie ją zabić. Ona może gdzieś tędy iść. Okej, my spaliliśmy ulta, ona spaliła <laughs> Flesza spaliła, więc to jak najbardziej plus dla nas. Zostawmy tego topa, pójdźmy na smoka, ponieważ smok odrodzi się za 15 sekund. Dobrze byłoby go tam zabić po prostu i nie oddać go przeciwnikom, a tutaj się może wywiązać fajna bitka. Obawiam się, słuchajcie, że właśnie Malphite może mieć ultimate'a. Co nie zmienia faktu, że Z znowu ucieka. Nie wiem, czy go zdążymy złapać, słuchajcie. Spróbujmy go tutaj dogonić gdzieś. Nie wiem, gdzie on totalnie, nie mam pojęcia, gdzie on się będzie wycofywał. Ojej, uciekł nam, niestety. Szkoda. Szkoda, że nie przytrzymaliśmy tego ultimate'a. Wycofaj się, halo, wycofaj się, nie ma sensu tam się bić. Ojej, powiedział Soulson, po czym wbił się pod wieżę. Mój błąd, nie powinienem się tam był wbijać. Też w sumie nie chciałem w niego się wbić. W sensie wskoczyłem w miniona, a chciałem skoczyć w Ezreala i go zabić. Natomiast po powrocie, słuchajcie, kupiliśmy sobie klepsydrę Zoni, która zapewni nam przeżycie, jeżeli będziemy jej używać. No i przede wszystkim zabójczy kapelusz Rabadona, który zwiększył nam moc umiejętności o 40% i dodał jeszcze 130 punktów AP. Jest to potężna liczba. Mamy golda chyba najwięcej w grze, tak dokładnie. Zaraz po nas jest Jhin, następnie Jax, później przeciwny Z, a w naszej drużynie Garen, Ezreal, Diana przeciwna.
Malphite, nasz support i ich support. Team Difference Nami. No Nami tutaj też gra dobrze. Mi się podoba gra Nami generalnie. Jest 2-1-16, więc tutaj Nami troszeczkę robi robotę i fajnie, że to Z zauważył. Nie Z, kto tam to zauważył? Halo. Kto to zauważył? Tak, Z zauważył, że tutaj Nami gra świetnie. No ale Z tutaj też no, nie jest profesjonalistą. Więc tutaj no nie wiem, dlaczego tak płacze. Natomiast fajnie, że taki mecz się trafił. Przynajmniej pokazałem wam pewną dozę umiejętności. Nie wiem, czy my w niego wskoczymy. Jesteśmy w stanie? Nie, nie jesteśmy w stanie go tam złapać. A szkoda. Czy on tu będzie szedł? Nie wiem, czy on nas tu widzi. Może tu ma wartę postawionego. Z tobą może Malphite schodzić. Nie, no dobra. To chodźmy zabić tego Malphite'a. Ej, słuchajcie, bo Malphite nam nie będzie w stanie uciec, ani nas nie zabije raczej. Więc spróbujmy, chociaż może uciec z ulta, ale spróbujmy go tutaj zabić. On już nas widzi, więc teraz będzie uciekał. Uuu, spalił ulta, spalił flesza. Z się denerwuje, tiltuje i idzie AFK, ale powiem wam, że Malphite nam dużo obrażeń zadał. Myślę, że gdyby grał lepiej, mógłby nas ograć. Mógłby nas ograć, albo gdyby po prostu miał więcej golda i lepiej by mu tutaj poszedł early, myślę, że mógłby nas ograć. Na szczęście my tutaj też <laughs> skutecznie go zabiliśmy. Widzę, że tutaj możemy puszować chyba topa spokojnie, bo przeciwnicy są na midzie. A my bardzo szybko puszujemy tą Dianą, słuchajcie. Zobaczcie. Nie wiem, czy nie zdążył dojść w ogóle. Nie, wieża! Halo, wieża! Dobra, udało się. <laughs> No, nie udało nam się niestety uciec. Natomiast plan był dobry. Spudowałem w wieżę dwukrotnie. <laughs> Nie trafiłem w wieżę, szkoda. 11-6-2. No i biorąc pod uwagę to, że jest to moja pierwsza gra, myślę, że gdybym trochę pograł tą Dianką, myślę, że jestem w stanie się nauczyć nią grać na tyle dobrze, aby skutecznie wyjść do Emeralda lub wyżej. Ona ma mega duży potencjał outplayu, słuchajcie. Bo nie dość, że jeden na jednego robi fajne obrażenia i jest w stanie pokonać, myślę, że większość postaci 1 versus 1, no to jeszcze w teamfightach, słuchajcie, ten jej ult odpowiednio użyty, myślę, że może porobić teamfight na spokojnie. Fajnie, że tutaj Nami świetnie gra. Myślę, że teraz możemy umrzeć tutaj niestety. Natomiast dwa smoki dla nas, trzeci wstaje dopiero za 30 sekund, to my już się odrodzimy i już tam będziemy skutecznie bronić tego smoka, aby przeciwnicy go nie ukradli. Chociaż teraz, słuchajcie, trochę sytuacja się odwróciła i przeciwnicy są właśnie zgrupowani i są w stanie tutaj nas skutecznie spuszować i troszkę pozabijać. Natomiast mam nadzieję, że to jest tylko takie zbędne przeczucie i nie przegramy tego, chociaż tutaj ewidentnie widać, że no gałgany mają szansę, mają szansę. Skoczmy zabić tego Ezreala, bo on jest tam samotny, on jest odosobniony, słuchajcie. On nas nie będzie w stanie sam zabić. Nie wiem, gdzie on się cofa, czy on się gdzieś cofa tam? Tak, on się tutaj cofa.
Zobaczcie, tutaj S nie jest nam w stanie nic zrobić, oczywiście jest AD carry, natomiast my teraz możemy fajnie wziąć sobie tego smoka, chociaż jest tutaj Z, którego będziemy chcieli również zabić. A spróbuj tylko przyjść, to my <laughs> już cię złapiemy, gałganie. Okej, idzie. Czy on będzie chciał wskakiwać? No i zajebiście, zabity. Myślę, że smok jest nasz. Świetnie. No i teraz myślę, że możemy również przeciwników spuszować. Tutaj nami fajnie ich goni, chociaż boję się, że Diana zaraz zabije ją. Na szczęście nie. Na szczęście nie, ale teraz myślę, że możemy puszować, słuchajcie. Teraz myślę, że możemy puszować albo zrobić Lorda. To też by było spoko. <laughs> Fajnie jeszcze trafiliśmy. Niepotrzebnie ulta użyła. No ale zobaczcie, kiedy Diana robi obrażenia. No tutaj jest przepotężne, przepotężne obrażenia, naprawdę to są. Ezreal trafiony. O, nie trafiliśmy go niestety. Dobra, to jest GG. Niestety ultem nie trafiliśmy przeciwników, natomiast i tak wygraliśmy. Mam nadzieję, że meczek wam się podobał. Tutaj fajna gra z mojej strony, tak myślę. No i powiem wam szczerze, że polecam wam tutaj spróbować samemu pograć Dianą. Wydaje mi się to mega mocna postać. Zresztą tutaj 6 osiągnięć mówi za siebie, dlatego serdecznie polecam tę postać. Mi osobiście się nią gra świetnie. No i co? I zapraszam was do kolejnego odcinka już w piątek, o ile się nie mylę. Co dzisiaj mamy? Dzisiaj mamy środę, prawda? Tak, dzisiaj mamy środę, bo w końcu League of Legends się pojawił, dlatego polecam wam serdecznie wbić na mój kanał w piątek o godzinie 15 na odcinek z Mobile Legends Bang Bang. Natomiast teraz wam bardzo dziękuję za oglądanie. Życzę wspaniałego dnia lub miłego wieczoru albo dobrej nocki. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się, cześć. We will be in touch.
Are you all my personal dream? Everything you know is in your mind.